Dzisiaj, kochani, nie ma biureczka, ponieważ zamiast biurka jest całkiem duży terrarium o długości metr, ponieważ będziemy dzisiaj przekładać tutaj mojego węża Lampropeltis floridana. Jest to po polsku lancetogłów florydyjski. No i słuchajcie, on sobie siedzi tutaj w moim terrarium już dość długo i najwyższa pora, żeby mu załatwić po prostu docelowe terrarium i to na mojego samca będzie wręcz perfekcyjne. W związku z tym dzisiaj zaaranżujemy sobie to terrarium. Generalnie standardowo skrzynię wykonał dla mnie Terra Gadzior, także Gadzior dzięki wielki i oczywiście jeśli chcielibyście jakieś terrarium od Gadziora, no to link do niego zostawiam w opisie filmu. Zażyczyłem sobie białe, no bo w sumie wybieg dla Carlosa jest biały, te regały za mną też są białe, więc fajnie będzie się to komponowało. No i tak naprawdę jeśli chodzi o wstęp, to jest tyle. Zabieramy się do roboty. Jeśli chodzi o grzanie w naszej skrzynce, to jak widzicie, Gadzior tutaj umieścił matę grzewczą na takiej fajnej szybie, żeby wężowi nic się nie stało. Także to będzie po prostu pod ściółką. No i co? Mam jeszcze jakąś miseczkę fajną i tak naprawdę zaczniemy całokształt od nasypania tutaj lignocelu, czyli podłoża dla węża i później będziemy aranżowali. Ja tutaj mam taki wielki wór lignocelu, więc po prostu wsypiemy tyle, ile trzeba. Od razu lepiej z podłożem, aczkolwiek wielka szkoda, że to jest lignocel. No i słuchajcie tak, mata grzewcza będzie w prawym rogu, w związku z tym na pewno gdzieś na jej krawędzi umieścimy jakąś kryjówkę wężowi. Dosypię jeszcze trochę, żeby miał się jak zakopać. Mnie najbardziej, słuchajcie, w moim Lampropeltisie wkurza fakt, że on nie robi kupy do podłoża, tylko znajduje sobie najwyższą y, część w ściance i obsrawa tą ścianę. Może mu się zmieni ten system robienia kup, ale nie sądzę. Także podejrzewam, że no Lampro mi obsra tą ściankę i znowu będzie brzydko. A wiecie, chodzi o to, że mega niefajnie się po prostu skrobie tą spyloną, zaschniętą kupę ze ścianki, no ale trudno. Mamy podłoże, więc już zaczyna się tu robić dość fajnie. W związku z tym wyposażmy to terrarium w jakieś ładne korzenie i kryjówki. Kurczę, akurat widzę, że trochę się wykorzystałem z korzeni. Jakieś tu wsadzimy, ale takie bym powiedział wybrakowane sztuki. Mam jeszcze taki fajny afrykański korzeń. Jego może by się udało jakoś umieścić w taki sposób, żeby zasłaniał po prostu wejście. O, coś takiego będzie spoko. Wąż jak będzie chciał mieć zimną kryjówkę, to sobie pójdzie tam. A jak będzie chciał mieć ciepłą kryjówkę, to zaraz musimy skonstruować. Tu w sumie mogę tak położyć gdziekolwiek matę kokosową. Mam jeszcze taką ładną tubę korkową, ale czy ona nam tutaj, powiedzcie mi, pasuje? Miska na wodę będzie tutaj z lewej strony, tu gdzie nie ma grzania. Kurczę, ale w sumie zobaczcie, znalazłem taką <laughs> tubę korkową, ona jest jeszcze ładniejsza i ona w sumie mogłaby pełnić funkcję kryjówki również. Czy ona tutaj będzie fajnie się komponować, czy nie? Chyba trochę za duże jak na to terrarium, nie? Hmm. No niby jest fajnie, ale czegoś mi tu brakuje.
Nie no, słuchajcie, ta tuba jest ewidentnie za duża, wyciągamy ją. Myślę, że zostaniemy przy tej. Jeśli chodzi o kryjówkę, to póki co umieszczam mu starą kryjówkę, bo on ją lubi, ona jest przesiąknięta jego zapachem. Tylko sobie zobaczę, gdzie mata grzewcza się kończy. Okej, ona jest tu. To ja bym umieścił tą kryjówkę tak powiedzmy mniej więcej pół na pół. Zobaczę po prostu, czy wąż chce tu siedzieć częściej, czy nie częściej. No i będziemy kombinować. Dobra, kochani, wydaje mi się, że aranżacja tego zbiornika jest skończona, no bo nie za bardzo mamy tu co dodać. Cały czas mi przeszkadza ten lignocel, ale co mamy zrobić? Musi on zostać, żeby dla węża było ok, tym bardziej, że ja Lampropeltisa karmię w terrarium, więc tym bardziej ten lignocel jest tutaj potrzebny. Wodę umieścimy z tej strony. W ogóle zobaczcie na tą miskę. Normalnie jak gadzior zrobi miski, to ja nie mogę, to już moja trzecia taka. No i dobra, działaj. Terrarium prezentuje się w następujący sposób. Czy jest ładne? No ścianka gadziora jest ładna, natomiast mam pewne obiekcje co do mojego wystroju. No ale może z czasem wpadnę na jakąś lepszą wizję. No jedno jest pewne, Lampro będzie mega zadowolony, słuchajcie. A propos Lampro, to może bym wam go pokazał. Proszę bardzo, kochani, oto gwóźdź dzisiejszego odcinka. Ojej, już chcesz iść do nowego terrarium? Patrzcie, jaki długi. Terrarium ma długość sto. Ty, no to ja myślę, że z osiemdziesiąt centymetrów, mój drogi, masz na pewno. Jest to samiec, w sumie nie sondowałem go, ale tak podejrzewam, bo słuchajcie, ja go mam już trzy lata, a widzicie, że za duży nie jest, w związku z tym prawdopodobnie jest to właśnie samczyk, ale zobaczcie, jak jest fenomenalny, czarno-żółty. Jest to w ogóle gatunek węża, który jest endemitem dla Florydy, moi drodzy. I jakby tego było mało, ten skubaniec potrafi jeść inne węże i na dodatek jest kanibalem, bo je również przedstawicieli tego samego gatunku co on. Nawet nie tyle co rodzaju, że Lampropeltisy, tylko nawet skubaniec potrafi upolować innego węża tego samego gatunku, więc szaleństwo. Co możemy zobaczyć? No widzicie, że ogonek podryguje bardzo chętnie. Wąż praktycznie zawsze jak go biorę na ręce, to jest takim trochę dzikusem. Niestety problem polega na tym, że Lampropel, w sensie wiem, że ten Lampropeltis, nie wiem jak reszta, on tutaj ma taki śmierdzący gruczoł przy odbycie i słuchajcie, jak ten wąż się wścieknie i na ciebie wypuści tą śmierdzącą substancję, to aż się odechciewa kontaktu. Ja teraz już czuję, że nawet mimowolnie mu to <laughs> wyciekło, że tak powiem, i trzeba ręce jak najszybciej umyć. No ale taki jest to urok tych węży. Plus jest niepodważalny, słuchajcie, bo to jest wąż, który najbardziej ze wszystkich, które posiadam, spektakularnie atakuje. To wiecie zresztą ze starych karmień, że on się po prostu potrafi rzucić na pensetę, wylecieć z terrarium i się obwinąć wokół niej, bo akurat tam jest mysz. Więc jeśli chodzi o moje spostrzeżenia związane z tym gatunkiem, kochani, no to jest skubany taki łasuch, nigdy u mnie nie miał głodówki, zawsze wcina, nawet przed wylinką, więc ogólnie spoko. Jeśli chodzi o jakieś wymagania zbiornikowe, to tutaj sytuacja jest o tyle spoko, słuchajcie, że wąż ten potrzebuje relatywnie w zasadzie pokojowej wilgotności i nie powinniśmy mu zraszać terrarium. Ważne, żeby miał po prostu miskę z wodą, w której zdoła się, że tak powiem, zanurzyć. No w mojej od biedy się jeszcze zanurzy, natomiast jak troszkę urośnie, jeśli urośnie, to mu wymienimy ją po prostu na nową. Jeszcze wrócę do tego temperamentu, bo wiecie, to, że on u mnie taki jest trochę narwany, To też jest przyczyna taka, że ja naprawdę bardzo rzadko wyciągam węże na ręce. Myślę, że tego Lampropeltisa mam może dziesiąty raz w życiu na ręce, więc wiecie, on nie jest przyzwyczajony do brania na ręce. Podejrzewam, że jest przyzwyczajony trochę do mojego widoku, no bo w sumie całe życie widzi tylko mnie przez szybę. Natomiast no do brania na ręce nie. Myślę, że gdybym częściej i regularniej go wyciągał na ręce, no to może wówczas by nie był takim, że tak powiem, dzikuskiem. No i tak naprawdę, słuchajcie, myślę, że tyle. Jeśli ktoś by chciał takiego Lampropeltisa początkujący, to wydaje mi się, że git, no bo sam byłem początkujący, jak go kupowałem, to był mój pierwszy wąż w ogóle na kanale. No jak widzicie, żyje, ma się dobrze. Z racji tego, że on powinien mieć właśnie no, niższą niż wyższą wilgotność w terrarium, to też nie ma się co martwić o przechodzenie wylinek, bo ja właśnie mojego trzymam no, na takiej wilgotności, jak tu widzicie, nie zraszam mu dodatkowo, zawsze dbam tylko o to, żeby miał wodę czystą i on te wylinki przechodzi regularnie i bez problemu, nigdy nie porwał żadnej wylinki, więc ogólnie widocznie tak ma być. Ale brzusio miazga, nie? Przyznajcie sami. Dobra, kochani, wrzucamy go tu, bo widzę, że on się już normalnie nie może doczekać. Dobra, ziomek, chwila prawdy. Wrzucamy węża na terrarium. No i zobaczmy, co tu się wydarzy. Czy będzie zwiedzał, czy może od razu się ukryje. Jakbyś mnie jeszcze puścił z ręki, to będzie dobrze. No i obserwujemy, kochani. Póki co Lampro schował się w cieniu. Ciekawe, czy będzie chciał wejść do tego korka, czy raczej nie. Czy może na przykład zaraz wyczuje, że tutaj jest jego stara kryjówa i do niej sobie powędruje, bo ona jest w jego zapachu. Kurde, nie mogę iść umyć rąk, bo nagrywamy reakcję Lampro, a chodzi o to, że mi strasznie śmierdzą te ręce i dotykam aparatu nimi. No nic, co za poświęcenie. Widzimy, że Lampro tutaj bardzo powolutku, bardzo powolutku oswaja się z nową sytuacją. Masz takie warunki, na jakie zasługujesz, nie? Dobrze, że wujek Gadzior zrobił. No ale ruszyłbyś się troszkę. Jakkolwiek. Jeśli chodzi o ledziki, to poprosiłem Gadziora, żeby zamontował tutaj zwykłe zimne, a nie takie, jakie mam na przykład na regale z wieloma kolorami, no bo tutaj rośliny nie będą rosły, więc też ten L E D nie jest potrzebny z jakimś tam różnym spektrum. Wystarczy mi biały, no bo przyznajcie, że naprawdę fajnie wygląda to oświetlenie. Odszedłem na chwilę, żeby się oswoił z terrarium i zobaczcie, jaki jest wściekły na mój widok. Kolego, dlaczego zawsze tak na mnie reagujesz, co? Ja cię tak lubię. Poza tym, że srasz właśnie, o wiecie gdzie będzie srał? Na sto procent obsra to, ten róg ścianki i tamten. A jak nie ten, to będzie starał się zesrać tu. Ja nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, z tym wężem, no ale tak już jest. No i słuchajcie, wydaje mi się, że będziemy powoli kończyć ten odcinek. Czemu jesteś taki wściekły, chłopie? A co ja ci zrobiłem? Ja dopiero mogę ci zrobić. Zobaczmy, jaka będzie reakcja. To tak wiecie. Nie najgorzej. Ale wielkie bydle, nie? No, terrarium ma metr, moi drodzy. Naprawdę, ależ ma tutaj luksus. Super. No dobra, na dzisiaj kończymy, kochani. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapeczkę w górę. Ogólnie trochę filmów z nowymi zwierzętami wyjdzie w najbliższym czasie, więc oczekujcie. W zasadzie to będzie film z płazem, z gadem i ze stawonogiem. Więc no myślę, że warto czekać, bo będzie spoko. No ale pamiętajcie, że jak chcecie być na bieżąco, no to wypada kliknąć tą subskrypcję, bo ostatnio strasznie walczę o zasięgi, ale to nic. Wszystko będzie dobrze, nie? Mam taką nadzieję. Żegnamy się z Wami, ja i Lampropeltis.
Halo, halo! A co to za opuszczanie lokalizacji swej docelowej, ziomuś? A tutaj od góry terrarium chcesz iść, tak? Tutaj ci będzie najfajniej. No nie wiem, czy ci będzie najfajniej, ziom. Wydaje mi się, że w środku terrarium jest troszkę lepiej. Możemy jeszcze zobaczyć na twój brzuszek. Piękny. Dobra, ziom, wracaj do siebie. Nie po to ci daliśmy nowe terrarium, żebyś z niego uciekał. Dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. My standardowo widzimy się już w środę, a przy okazji na drugim kanale niebawem pojawi się relacja z giełdy w Ostrawie, tylko że mam problem z odzyskaniem hasła. Już mam film zmontowany, ale nie mam hasła do kanału. Także już niebawem. Trzymajcie się, na razie i hej.